Klub Nauczyciela mieszczący się przy ulicy Wzgórze w Bielsku-Białej to miejsce, gdzie swoje pierwsze indywidualne wystawy malarstwa prezentowało wielu debiutantów. Tym razem możemy oglądać obrazy autorstwa Haliny Jędrzejczyk-Tobiańskiej z zawodu nauczycielki wychowania fizycznego.
Ponieważ tu jest tak kolorowo, to jest tak jak w bajce i mnie się wydaje, że to całe, całe to moje malowanie to jest wielka przygoda z bajką.
Jak sama mówi, dawno temu otrzymała w prezencie swoje pierwsze farby olejne i zaczęła malować. Najpierw nieśmiałe próby kwiatów, domów i widoków. Później dowiedziała się, że przy klubie osiedlowym Best w pracowni sztuk pięknych prowadzonej przez doktora Krzysztofa Dadaka prowadzone są zajęcia, podczas których można rozwijać i doskonalić swoje umiejętności i technikę.
Zaczęłam malować pod okiem pana Krzysztofa. No, pierwsze oczywiście to były te wszystkie układane jego obrazy, mart-, martwe natury, gdzie zdobywałam swoje takie już podstawowe szlify malowania. No i potem wskoczyłam w swój ulubiony temat, którym właśnie jest, y, y, pejzaże. No, pejzaże dla mnie są o tyle bardzo bliskie sercu, bo sama mieszkam w domu z ogrodem, gdzie mam ten, te widoki mam na co dzień i góry, i kwiaty, i łąki, i drzewa kwitnące. I dużo jeździłam po Polsce, widziałam, zwiedzałam. Także to wszystko mi się podobało i starałam się to przelać właśnie na płótno. Takim najbardziej jakoś muszę tu wspomnieć mojego męża, bo po śmierci wzięło mnie, zaczęłam malować architekturę właśnie miejsc tych, gdzie byłam, spędziliśmy razem swój czas.
W klubie odbyło się już kilkadziesiąt debiutów, znakomitych debiutów malarskich. Ja jestem, tak powiem, łowczynią talentów i jak zauważam na jakiejś wystawie zbiorowej ciekawą postać, to wtedy y, śledzę jej karierę i zapraszam na wystawę. No, z tego klubu Bestu, z pracowni pana Dadaka, to jest dziewiąty debiut. I wszystkie te znakomite panie, Smoczyńska, Hulbo i inne, debiutowały w klubie. Dziewięć debiutów i wszystkie w tej chwili są rzeczywiście już pełnowartościowymi malarkami.
Pani Halina Jędrzejczyk-Tobiańska maluje już od siedmiu lat. Efekt tego siedmioletniego wymachiwania szpachelką można teraz obejrzeć w klubie nauczyciela.
Szpachla jest to, że daje możliwość szybkiego malowania. I bardzo, ja nie wiem, czy to jest zaleta, czy to jest wada, ale ja potrafię, na, na jednych zajęciach wychodzę, zaczynam obraz malować i wychodzę z gotowym obrazem. Czy on jest ładny, czy on jest dokończony, czy tam ma braki. Ja sobie zdaję z tego sprawę. Ale ja po prostu nie umiem wracać do czegoś, co już raz zrobiłam, bo mówiąc brzydko, boję się zawsze, że go schrzanię. No.
Jest to wystawa taka inna, tradycyjna w treści, ale bardzo ciekawa w formie, cudowna kolorystycznie, uspokajająca i bywalcy klubu bardzo się chwalą. Ważne jest też to, że to jest była nauczycielka. A u mnie nie tylko nauczyciele wystawiają, także ludzie z innych środowisk. Natomiast cieszę się, jak to jest też nauczyciel. Nawet były. Tak. <laughs>